Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku telewizja S A T jeden wyemitowała odcinek, prawdopodobnie jednorazowy, albo może to jest początek jakiejś serii nieregularnej. W każdym razie wyemitowała dwugodzinny odcinek teleturnieju Jeopardy. Pierwszy w Niemczech od zimy dwa tysiące osiemnastego roku. No i cóż, jak wyglądała ta jednorazo-, ten jednorazowy strzał, ta jednorazowa wersja Jeopardy na S A T jeden? Być może, jak już powiedziałem, to nie jest powiedziane, że to będzie jed-, jednorazowy strzał, to mogą być inne odcinki kolejnych w innych terminach, no ale nie wiadomo, jak, jak to, e, telewizja S A T jeden rozegra. W każdym razie skupmy się na tym, co było, mm, do tej pory. A było coś takiego. Jeden odcinek dwugodzinny, który, e, przypominał Koło Fortuny formatem to, co Koło Fortuny na R T L dwa. To, co, o czym mówiłem już jakiś czas temu w oddzielnym odcinku na temat, e, tegorocznej wersji Glücksrad. To samo było zastosowane właśnie, e, w Jeopardy na S A T jeden. No i cóż, było dziewięciu zawodników. Dziewięciu zawodników podzielonych na trzy rundy eliminacyjne. No i jak wyglądała każda runda eliminacyjna? Runda eliminacyjna wyglądała dość specyficznie, albowiem była jedna runda na tablicy, no i finał po prostu. Tak samo jak było jedno hasło, no i trzydzieści sekund na postawienie pytania. Ale oczywiście wcześniej trzeba było postawić stawkę. Tyle, że każda z trzech rund eliminacyjnych, e, dotyczyła gry na punkty. Nie na pieniądze, tylko na punkty. Do, do pieniądze przyszły dopiero w finale mistrzów, ale do tego dojdziemy. No i tak. E, na tablicy było sześć kategorii. Każda z kategorii miała po pięć haseł. Wartych kolejno pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, dwieście i dwieście pięćdziesiąt punktów. No i na tablicy wśród tych trzydziestu haseł były dwa pola specjalne. Premia, y, tam to się nazywa, nazywa Solo Jeopardy, no i Doppel Jeopardy. No i właśnie to jest ciekawostka, bo to, y, jeżeli ktoś trafił na to pole z Doppel Jeopardy, to automatycznie wszystkie pozostałe stawki na tablicy, które jeszcze nie zostały wzięte, z automatu się podwajały. Nie było <laughs> tak, że w pierwszej rundzie mamy pojedyncze stawki, w drugiej rundzie podwójne. Po prostu w jednej rundzie były i pojedyncze, i podwójne. No i tylko trzeba było trafić na Doppel Jeopardy, żeby te stawki się podwoiły. No i od tej pory graliśmy, g-, zawodnicy grali na podwojonych. No i cóż, e, jeśli chodzi o, e, podwojenie, no to wiadomo, sto, dwieście, trzysta, czterysta i pięćset. Te, e, te stawki tak się zmieniały.
No i co dalej? No i po tym, jak wyczerpano trzydzieści haseł, wówczas po, klasyczny finał wchodził. Także zawodnicy obstawiali, poznawali kategorię hasła finałowego, obstawiali stawki i e, potem, potem mieli trzydzieści sekund na udzielenie odpowiedzi w formie pytania. No i ten, kto miał najwięcej punktów, awansował do finału mistrzów. I tak to wyglądała procedura w grach eliminacyjnych. No i finał mistrzów to zwycięzcy trzech rund eliminacyjnych grali już na pieniądze. Tyle, że jeśli chodzi o pieniądze, no to się trochę zmieniało, gdyż mieliśmy, podobnie jak w Polsce, na tablicy stawki w wysokości stu, dwieście, trzystu, czterystu i pięciuset euro. Tyle, że jeżeli ktoś trafił na Doppel Jeopardy, te stawki mnożyły się razy dwa. Było dwieście, czterysta, sześćset, osiemset i tysiąc euro. No i ciekawostką jest fakt, że premie na tablicy finałowej były dwie, w tym fina-, finale mistrzów. Były dwie premie, no i e, właśnie e, to po wyczerpaniu trzydziestu haseł wchodził ostatni finał, finał finałów, w którym to zawodnicy stawiali już pienie-, stawki pieniężne. No i wie, wiecie, znacie, procedurę znacie, ten kto miał najwięcej pieniędzy e, po tym finałowym haśle, ten wygrywał cały program i jako jedyny mógł zachować swoją nagrodę pieniężną. No i wygrał zawodnik, który zainkasował jakieś osiem tysięcy dwieście pięćdziesiąt euro, zdaje się to było. Coś w tym stylu w każdym razie. No i, yy, no i to tyle. Tak wyglądał format teleturnieju Jeopardy yy, w tym jednorazowym strzale na sat jeden. Yy, jeszcze należy powiedzieć, że program prowadziła Ruth Moschner, yy, prezenterka, która to nie jest jej pierwsza w teleturniejach, gdyż wcześniej na sat jeden właśnie prowadziła niemiecką wersję teleturnieju Pasa Palabra, e, znanego z telewizji hiszpańskiej. No i co jeszcze należy powiedzieć? Jeśli chodzi o scenografię, scenografia nawiązywała do lat dziewięćdziesiątych, szczególnie do okresu dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt osiem, kiedy to w podobny sposób była wówczas, pod, wówczas była podobna scenografia na nadawanym w, w, wówczas w R T L teleturnieju Jeopardy. No, generalnie to było nawiązanie do epoki, e, kiedy program prowadził Frank Elstner, czyli dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt osiem. No i właściwie to wszystko, jeśli chodzi o e, Jeopardy na sat jeden. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Majster.